Tajlandia, jeden z najchętniej odwiedzanych przez turystów krajów azjatyckich. Po pierwsze, bo zachwyca ich wygląd tutejszych miast, po drugie, klimat i urok pięknych wysp. Wreszcie po trzecie, jedzenie o wyjątkowym smaku. Nic więc dziwnego, że wśród gości często spotkać można w Tajlandii także celebrytów. Wielokrotnie bywała tu między innymi Angelina Jolie, a pamiątką z podróży do Bangkoku są znane wszystkim fanom aktorki tatuaże. Regularnie odwiedzają Tajlandię Victoria i David Beckhamowie, szukając tam być może ukojenia i anonimowości. Zachwycony tajskimi pejzażami był też na przykład Leonardo DiCaprio, który po raz pierwszy przyjechał do Tajlandii, a konkretnie na wyspę Phi Phi w dwutysięcznym roku, kiedy kręcił, a potem promował niebiańską plażę.
No, gwiazdy kochają Tajlandię. Można spotkać tam i Leonardo DiCaprio, i Angelinę Jolie. Dlaczego? I Łukasza Nowickiego można też spotkać.
No, można i Wiktora Borsuka, może, no wróciłem parę dni temu, tak, ale z Kambodży, no nieopodal, ale w Tajlandii też.
Prawda? Byłeś? Byłeś. A właśnie.
No rzeczywiście tam się jeździ z tysiąca powodów, z powodu jedzenia, pogody, przyzwoitych cen, świetnych połączeń komunikacyjnych.
Mhm. I o tych powodach teraz porozmawiamy.
Tak jest.
Właśnie.
Jeden tam, nie państwo jeszcze nie widzą, a tak szuka kadru, uśmiecha się. Smutny człowiek, który zamieszkał w Tajlandii.
Oj, bardzo.
Zobaczcie, jak wygląda smutny człowiek.
Marcin Zontek, Polak mieszkający w Tajlandii, właśnie.
Marcinku, współczujemy.
Tak jest. No, co zrobić? No ja też wam współczuję.
No, no już masz czternastą, także wiesz, my mamy, jesteśmy sześć godzin młodsi od ciebie. Jest Wiktor Borsuk tutaj z nami również.
To prawda.
Dzień dobry. <laughs> Kochani, no zaczynamy chyba od ciebie, przyjacielu, no bo tam żebyś...
Witam.
Bo internet dobry z tego, co widzę.
Bardzo dobry, tak.
Gdzie jesteś, kochany?
E, kochani, jestem na wyspie Koh Lanta, czyli takiej bardzo spokojnej, kameralnej i powiem wręcz nie...
Muzułmańskiej.
Ach, nawet wiesz, niedocenianej, tak, niedocenianej wyspy, ponieważ dookoła to jest świetna baza wypadowa na okoliczne wyspy, nawet na wyspie, na której był Leonardo DiCaprio, czyli na Phi Phi Island Maya Bay.
Mhm.
I też jest świetne centrum nurkowe tutaj na wyspie Koh Lanta, to też mało osób o tym wie.
Na Koh Lancie miałem zaszczyt spędzać Sylwestra i spędziłem tam parę tygodni na, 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 na tej wyspie.
Marcin, a ty... <laughs>
Pięknie.
Rzeczywiście e, piękna. A co ty tam robisz na tak spokojnie?
No właśnie, jak to się stało, że w ogóle, ale w ogóle dlaczego tam Marcin się znalazł i utknął niejako i został, postanowił zostać.
To nie jest imprezowa wyspa.
A no to już wiecie, że utknąłem, oczywiście. Tak, kiedyś byłem podróżnikiem, podróżowałem praktycznie dookoła świata, ponad siedemdziesiąt krajów odwiedziłem. Natomiast no, w trakcie pandemii, tak, przyszedł moment, kiedy już miałem kupiony bilet z Bangkoku do, na Sri Lankę, no i niestety zamknęli wszystkie lotniska. No i, no i co? No i utknąłem. Ale jak już utknąłem, to stwierdziłem, że należę do tego miejsca, to miejsce należy do mnie i to jest mój drugi dom, a może nawet i pierwszy.
A wyobraź sobie, żebyś utknął w Gelsenkirchen, że jesteś jednak Człowiekiem szczęśliwym, mój drogi, bo utknąłeś w Tajlandii. Natomiast Wiktor wrócił na nasze szczęście.
Ale wiesz, że akurat ja wróciłem tym lotem do domu i też prawie utknąłem.
Ale w Gelsenkirchen?
Bo...
Nie, nie.
Nie, <laughs> akurat w Tajlandii.
Okej, <laughs> okay, dobra.
Byłem wtedy na Koh Samui i dokładnie miałem tą samą myśl, że przestały latać wszystkie loty i, i pamiętam, że mówię, a najwyżej po prostu tu zostanę.
Dobra.
I pamiętam, że już właściwie zrezygnowałem z wszystkiego, już wynająłem dom na parę miesięcy do przodu i nagle okazało się, że wszyscy zaczęli uciekać z wyspy, na której byłem, łącznie z moim bratem, przyjaciółmi i tak po kolei oni wszyscy wyjeżdżali i jak zdałem sobie sprawę, że zostanę tam sam, to jednak już nie było tak fajnie i postanowiłem wrócić do Polski. I to, co śmieszne, to oczywiście minął, minęły dwa lata, teraz byłem w Tajlandii zaledwie dwa tygodnie temu, kocham to miejsce, ale jakbym nie miał towarzystwa i swoich takich bliskich przyjaciół.
Bo ludzie są najważniejsi. Oglądamy twoje zdjęcia, zresztą obok Koh Samui jest Koh Tao, taka fajna wyspa, tam też możesz spędzić troszkę czasu.
Oczywiście.
To twoje zdjęcie?
Koh Phangan, to wszystko moje zdjęcia, to akurat było w Chiang Mai.
A tego znam, ta, tego ta ja znam, to ta ja znam.
<laughs> Tego znasz, wtedy byłem opalony.
A powiedz, co jest takiego fajnego? No bo jednak tak, oczywiście towarzystwo najważniejsze, ludzie najważniejsi, e, ale to, co pokochałeś w, w Tajlandii, to co? Czy też za co Tajlandia daje się kochać?
Przede wszystkim kocham atmosferę, bo tam jest po prostu przyjemnie. Pierwszego dnia, jak wychodzimy z lotniska, które na Koh Samui jest jednym z najpiękniejszych lotnisk świata, to w ogóle wygląda jak w bajce, palmy, właściwie check-iny to są takie, że to są tylko takie lady, pod które się podchodzi i potem przejeżdża się takimi otwartymi busikami do, do samolotu. No i powiem wam, że w ogóle to, że wszyscy są uśmiechnięci, że pogoda jest wspaniała, to, że można wynająć skuter za pięć dolarów i jeździć sobie po całej wyspie i cały czas być jakby częścią i społeczności, i miejsca, a przy okazji jeść tanio, dobrze, każdego dnia można znaleźć sobie nowy powód do wstania i to, co mi się najbardziej chyba podoba, to, że jest tam taka ogromna wolność, to, że właściwie wszystko jest takie dostępne, coś, na co w Polsce musielibyśmy na przykład, o, ostatni weekend chciałem umówić się na masaż tajski. Przedzwoniłem wszystkie masaże w Warszawie, w których można by pójść tak po prostu na masaż tajski i było to niemożliwe, bo bookingi na trzy dni do przodu. I myślę sobie, kurde, w Tajlandii to bym po prostu wsiadł na skuter i podjechał w pierwsze lepsze miejsce i poprosił o masaż tajski.
Wiesz co, no w Tajlandii, w Tajlandii w ogóle, jest, w ogóle podróżowanie po Tajlandii jest bardzo proste. Nawet czasem mam wrażenie, że za proste. I jak człowiek tak chce podróżować bez tych naklejek i bez, bez tej kontroli przemysłu turystycznego, to nie jest to łatwe.
Tak. <laughs> Tak.
Ale słuchajcie, no nie wiem, czym dla ciebie Azja jest, Gosiu, ale no kuchnia myślę, że dla dziewięćdziesięciu, bo ciepło to jest w wielu miejscach.
Mhm.
Na Zanzibarze też jest ciepło, ale <laughs> żarcia tam takiego nie ma. I te bazary, a ja wiem, gdzie on jest. Ojej.
I Marcin dotarł na targ.
Wiem. Znam to miejsce, znam.
Naprawdę?
Dokładnie tam siedziałem, tam jest cukiernia kawałek dalej, bardzo dobra.
<laughs> Niesamowite.
Po lewej stronie.
No jesteśmy...
Opowie opowiadaj.
Po lewej.
Opowiadam. No, ty już wiesz, tak? Ale nasi widzowie jeszcze nie.
Tak.
Słuchajcie, to jest stare miasto wyspy Koh Lanta i to jest taka przepiękna, zabytkowa uliczka z pięknymi takimi stoiskami właśnie z owocami świeżymi, z, albo z Thai foodem.
No.
E, tak jak mówię, tutaj na tej wyspie po prostu można odpoczywać, można się delektować prawdziwą Tajlandią. Ona nie jest aż tak bardzo turystyczna i właśnie tutaj przyjechałem odpocząć.
Słuchaj, powiedz mi, jak, jakie smakołyki, bo tam to nie jest zresztą pora jeszcze na street food, prawda? To jest przecież jest czternasta, najcieplejszy moment dnia.
Tak, dokładnie. Dok-
Czyli co teraz, jakiś y, arbuzowy shake? Co, co byś teraz zaproponował?
Mango shake. Shake.
Mango! A nie widziałem tego.
Świeży mango. Tak.
Trzeba po cichu ukrywał i popijał sobie tylko między...
Poczyta.
No.
Dokładnie.
Ja jeszcze kocham...
Natomiast ym, oczywiście tutaj te okoliczne knajpki oferują nam y, tajskie jedzenie. Możemy sobie przejść, słuchajcie, przez y, taką restaurację i za pięć metrów dosłownie mamy taras z pięknym widokiem na okoliczne wyspy.
No, no jak jesteś na tarasie z tą huśtawką, to ja już sobie strzelę w łeb.
<laughs>
Jeżeli, jeżeli to jest to miejsce, no tam moja córeczka się bujała na tej huśtawce.
Nie, no co ty, nie rób tego. A zobaczymy, co pokażę, no. <laughs>
Naprawdę? To jest właśnie to miejsce. Jak ty, jak też rozpoznajesz, to odwracam.
Żartujesz, odwróć, odwróć kamerę, odwróć. Jak jest huśtawka na końcu, słuchajcie, jest!
Nie.
Moja restauracja! Brawo!
Brawo!
Drodzy państwo, to nie było zaplanowane.
No cudownie.
Tak.
No,
Faktycznie,
No patrz, no
prawda?
no masz te zdjęcia.
jest, no znam to miejsce.
No mam, no ja też znam z twoich zdjęć.
No nie...
No.
<laughs> Jakbyś śladami
Eee,
No.
wspomnień właśnie przechodził.
Wiktor, jedzenie to jest jedno.
No.
Pyszne.
Okej.
Patrz, jak mu tam dobrze. Niech się buja, niech się buja.
Ale też ona jest
E,
Bujaj się, tak.
pusta, to tam nikogo nie ma.
co poza jedzeniem jeszcze? Nie wiem, no, bo zobacz, bo mówimy o takich jakby oczywistych rzeczach. Skuter, luz, chill.
Ale ty tak mówisz, skuter to oczywista rzecz. Dla ciebie, bo byłeś, nie?
No ty mówisz o skuterze.
Ale to nie jest takie oczywiste. Dla wielu to jest wielka przygoda.
Ale też do, dodajmy, że dżungla, dodajmy, że park.
Dżungla, nurkowanie, przepiękna, przezroczysta woda, takiej, której nie widziałeś.
Tak. Ty byłeś na północy Chiang Mai?
Byłem, oczywiście, że byłem.
Czyli też zupełnie inna Tajlandia, taka bardziej, no trudniejsza też, jakby ktoś miał ochotę przeżyć przygodę.
Taka trudna, z wyzwaniem, górzysta, po której ci ciężko się, nie tak łatwo się przemieszczać.
Tak.
Tak naprawdę tam w, w Chiang Mai, no to spędziłem też jakiś tydzień i to jest naprawdę fenomenalne miejsce. Masz te pola takie ryżowe, które są jakby takie trochę jak na Bali, że jeździsz i po prostu aż trudno w to uwierzyć.
Tarasy takie, nie?
Taki dokładnie. Z dronem latałem dookoła i robiłem zdjęcia.
No i dronem można latać w Tajlandii, dla fanów dronów.
To ci, co kochają, to wszędzie. Tylko trzeba uważać, przy, tylko trzeba przy lotniskach uważać.
Narobiliście mi apetytu na tę Tajlandię, pewnie naszym widzom również.
Jacek, szykuj, szykuj się.
<laughs>
<laughs> Przepięknie. No i jest jeszcze właśnie na przykład takie miejsca właśnie, jak powiedziałeś, Koh Tao, które są jeszcze dzikie, na których tak właściwie nie możesz się przemieszczać żadnym skuterem, masz przezroczystą wodę, wskakujesz do niej, masz pełno rybek, które dookoła ciebie pływają, możesz zanurzyć się dziesięć dwadzieścia metrów w dół i nadal masz pełną widoczność w wodzie. Jest niesamowite. Nie trzeba żadnego e, ekwipunku.
Tylko trzeba dolecieć tam, no to jedyny minus.
Ale to nie jest takie trudne. Ja lubię na przykład dzielić sobie taką podróż na pół. Lecisz do Dubaju sześć godzin i sześć godzin do Bangkoku.
Ale też mam na myśli finanse, że to jednak jest, wiesz, no koszt, coraz kosztowniejsze w dzisiejszych czasach.
Więc trzeba szukać tych możliwości.
Ale z drugiej strony mówicie, że pobyt tam jest zdecydowanie tańszy niż gdziekolwiek.
Jest, tak, to prawda. Dobra.
Nocleg sto złotych dziennie. I to taki naprawdę przyzwoity ze śniadaniem. To musisz kończyć, tak?
Wiktor, bardzo ci serdecznie dziękuję.
Już, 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 już chcesz mnie wygonić stąd?
Nie, no nie ja muszę tu.
Ale ja to dopiero, ale ja dopiero przyjechałem.
No to proszę, posłuchaj, posłuchaj, co mówię.
To ja
Wiktor, posłuchaj.
No.
przetłumaczę, musimy kończyć.
Okej, to już jest, to już jest te sygnały z daleka, tak? No dobrze.
Ten głos, głos w naszej głowie mówi, że apetyt na Tajlandię mamy, ale też apetyt możemy zaspokoić w naszej kuchni.
On się cały czas uśmiecha, ten gość tam w tej kamerze.
No. Ciężko się nie uśmiechać.
Przestań się uśmiechać, zamów mango sticky rice i ten bardzo dobry zresztą deser.
Albo khao soi.
Albo khao soi. Dziękujemy ci pięknie, że znalazłeś dla nas czas.
Dziękujemy.
Dziękuję również, słuchajcie, Marcin Zontek, Odkryj Tajlandię, znajdziecie mnie na YouTubie.
Haha! Dobry zawodnik. Przenosimy się do naszej kuchni, bynajmniej nie tajskiej.